Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Lubię Komiksy, z tej strony Jarek i zapraszam Was na krótką prezentację, nazwijmy to wrysek, które mi się udało zdobyć w komiksach podczas komiksowej Warszawy 2021 meta. Jest to raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć pozycji, sześciu twórców udało mi się dorwać, a nawet bym powiedział siedmiu, którzy w jakimś mniejszym lub większym stopniu dodali mi właśnie do komiksów swoje, nazwijmy to rękodzieło, jakby to nie brzmiało. Zaczniemy tak niewinnie od Mówili na niego Karol, mojego znajomego Jerzego oraz debiutantki roku 2021, przepraszam, 2020 Ewy Ciałowicz. I tutaj mam taki właśnie króciutki wpisik z datą, prawda, od Jerzego z autografem oraz Ewy i syrenka, tak po prostu. Także takie przyjemne, fajne, miło z ich strony, że chcieli to zrobić. Kolejną komiksem, którym dałem tak do podpisania, są to Niewidzialne Echa, komiks, który tak naprawdę nie było jeszcze recenzji na moim kanale, więc możecie go sobie tak tutaj wstępnie zobaczyć. Tony Sandoval, który był gościem na Warszawie, właśnie na tym wydarzeniu Komiksowa Warszawa, był bardzo oblegany, ale udało mi się też do niego dostać i spójrzcie, dla Jarka, prawda, taką piękną wryskę tutaj farbami zresztą poniekąd zrobił dla mnie, także bardzo miło z jego strony, że chciał coś takiego dla mnie wykonać. Oczywiście tego komiksu możecie się spodziewać na moim kanale w niedługim czasie, myślę, że bardzo niedługim. Kolejną pozycją jest to Ostatni Pisarz, który też jest na moim kanale już recenzja. Tutaj Robert Siennicki, autor rysunków tego komiksu, zrobił takie bardzo sympatyczne dwa rysuneczki, swój i Jana Mazura, i oczywiście podpisał się tutaj, także coś takiego przyjemnego, malutkiego, ale miło z jego strony. Kolejnym komiksem jest Głowa Lukoczakowskiego. Jest to też nowość, którą ja już jakiś czas temu dostałem przedpremierowo do recenzji, ale niestety nie mogłem jej jeszcze Wam opublikować, więc spodziewajcie się, myślę, że no już bardzo szybko tego komiksu. Dziś, jutro, nie wiem, ale na pewno recenzja się pojawi. No i on tutaj zrobił mi coś takiego, taką wryskę, także też bardzo fajnie, taki diabeł, prawda? Bardzo mi się to podoba.
Jeszcze zostały dwie. Kolejna jest to z komiksu Andromedy, za który odpowiada Zoo Burney. Bardzo sympatyczny człowiek, też miałem okazję chwilkę z nim porozmawiać podczas tworzenia tej wryski dla mnie. Miły jegomość. Tu Jarek, prawda, też taką czachę mi narysował tutaj 2021 w takim właśnie bardzo stylu komiksu Andromedy, który możecie zobaczyć zresztą na moim kanale. Pozycja naprawdę rewelacyjna. I na koniec komiks tak, który przywiozłem właśnie prosto z komiksowej Warszawy. Kroniki Wszechświata z wydawnictwa Scream. I tutaj no po prostu to jest dla mnie świetna wryska, naprawdę. Bardzo, bardzo się cieszę, że coś takiego udało mi się zdobyć. Dla Jarka z Lubię Komiksy, także no cóż powiedzieć więcej, no po prostu <laughs> rewelacja, naprawdę. Dziękuję autorowi tego komiksu, że chciał właśnie coś takiego, kiedy mu powiedziałem, zrobić, napisać. No sami spójrzcie przez chwilkę jeszcze. Prawda? Fajne. Dla Jarka z Lubię Komiksy. No <laughs> po prostu rewelacja. Rewelacja, bardzo się cieszę. Jest to dla mnie szczególna wryska i jestem mega pozytywnie nią zaskoczony. Dobrze, moi kochani, tak to się <clears throat> prezentuje właśnie, jeśli chodzi o komiksowe wryski kolejne, które lądują do mojej kolekcji. Jest ich znacznie więcej niż z ostatniego wyjazdu, co mnie bardzo cieszy. Wam oczywiście bardzo dziękuję za obejrzenie tego materiału. Zasubskrybujcie kanał, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. Polubcie, udostępnijcie, skomentujcie, będzie mi bardzo miło. Oczywiście zapraszam Was na stronę internetową lubiekomiksy.pl, a także fanpage na Facebooku oraz konto na Instagramie. Także jeszcze raz Wam bardzo dziękuję za ten materiał, że chcieliście ze mną chwilę pobyć, obejrzeć go. Widzimy się w kolejnych. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.